Siema, to Terra Team. W dzisiejszym odcinku będę sam nagrywał. I w dzisiejszym odcinku będziemy karmić sobie kątnika. Moja samica kątnika złożyła kokon. Tutaj go widzimy. Nie wiem, czy ten kokon zostawiać, czy coś. Może oddam go koledze. Ale dzisiaj chciałem wam przedstawić info i właśnie karmienie kątnika. No jakie jest info? Wczoraj pojawił się film odnośnie kawki. No i ciężko tak powiedzieć, kawka umarła. Nie wiem, z jakich przyczyn umarła, ale klatka, która była zamieszkała, już zamieszkała nie jest. Kawka odeszła. Nie jest to żart. Jeszcze się info prawdopodobnie, ale nie wiem dokładnie, pojawi na Instagramie. No jest mi naprawdę przykro, bo myślałem, że jednak uda nam się ją uratować, ale no cóż. Może była chora, bo jednak ta rana na głowie nie wyglądała zbytnio dobrze. No i no co, no i tyle. No i to będzie w zasadzie na tyle, jeśli chodzi o kawkę. My nakarmimy kątnika. Samica złożyła kokon i jest pewnie głodna. Więc ja otwieram pojemnik, gdzie moja samiczka siedzi. No niech tam siedzi z kokonem. Widać. Ja biorę tak kamerę. Wrzucam mącznika. Mącznik to dla kątnika bardzo dobra karmówka, bo nie jest ona ani tak tłusta, że kątnikowi będą się zatapiać chelicery. Też nie jest tak mega gruba, nie? Dobra, mam takiego tłustego mącznika. Widać, jaki mega duży. Wrzucam go, czekam na rozwój sytuacji. Nie wiem, czy kątnik jeszcze wyczuł mącznika. Mącznik porusza kokonem, ale na razie kątnik nie wygląda, jakby miał zaraz się na niego rzucić. A powinien, bo samica jest głodna. Nie wiem, poczekamy, poczekamy. O. O, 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 o.
Samica podeszła. O, jest atak. Było ugryzienie i jest atak. Samica pokąsała kątnika. Samica pokąsała mącznika. Mącznik przestał się ruszać na chwilę. Pewnie zaraz sobie go skonsumuje, myślę. Bo jest dość chuda, bo jak była wcześniej i miała jajeczka. I też, żeby filmik nie trwał tak krótko, to może jeszcze nakarmimy modliszkę. Na przykład karaczanem tureckim. Może, albo zamiast modliszki spróbuję nakarmić ludzka, bo tak wychylił główkę. Samica ugryzła mącznika, a nic nie zrobiła. Więc nie wiem, o co chodzi. Może się stresuje przed kamerą. Ale tak czy siak widzieliście ugryzienie. O. Czyli zaczyna się wić. Zostało kolejne ugryzienie samicy. O, zaczyna się wić bardziej. Dalej samica ukąś. Samicę. Teraz będzie fajnie widać. Samica chelicerami go gryzie. O! Widzieliście, osocze z niego wyleciało. Kolejne ugryzienie dostał. Chyba dostał strzała. Samicy kątnika. Albo ona sobie jego... Chyba sobie spija jego osocze. Ale też dokładnie nie wiem. No chyba właśnie tak. Sobie spija jego osocze, które wypłynęło z mącznika. No i może też powiem kilka słów o kawce, póki tak patrzymy na to. Tam samica ewidentnie sobie spija osocze. Wyleciał z mącznika. O, i znowu planuje go ukąsić. O, tak. O, widzieliście to?
Ona wreszcie wykończy tego mącznika. Po prostu już przestanie się ruszać i go sobie zje. Ona sobie już nie z taką zdobyczą dawała radę. Dawała sobie radę z karaczanami. O, dostał ugryzienie. Ostateczne ugryzienie. Jak widać. Tutaj pająk się wydaje bardzo duży. No, ale dostał ugryzienie. Samica ukąsiła. Jak widać, może jeszcze bardziej zbliżymy, jeśli mi się uda. Jeśli nie zgubi jakości. No, trochę się jakoś zgubiła. Myślę, że tak jak było, to było dobrze. No i samica sobie będzie konsumować mącznika przez praktycznie cały dzień, no. No. To może przejdziemy sobie do ludzka. Mącznik zaczął się wić. Ale on już na pewno nie żyje, no został zabity przez samicę. To może przejdziemy do ludzka. Dobra, jestem po przerwie. Trochę mam zbyt dużo ustawione. Czekajcie chwilę. Pyk. O, dobra. Łapię tureckiego. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie choć. Do ludzka. Nie, nie jest chyba głodny. No nie jest głodny, no niestety. Ale w sumie ten karaczan może pójść do modliszki. A więc poczekajcie jeszcze chwilę, ja wyciągam modliszkę. Dobra, jak widać modliszka jest. Wrzucam tureckie. O, modliszka.